Wpłacasz osiem tysięcy na konto, które jest oprocentowane na cztery procent w skali roku. Pieniądze na tym koncie trzymasz przez, przez pięć lat, ale te konto jest specjalne, dlatego że te odsetki są dopisywane co pół roku na, na tym koncie. Oznacza to, że ty możesz co pół roku wybrać pieniądze z konta bez straty odsetek. Nie musisz czekać pełnego roku na dopisanie odsetek, tylko możesz wybrać co pół roku. Czyli masz bardziej swobodny dostęp do tego konta. Ile będziesz miał pieniędzy po pięciu latach, liczysz z tego wzoru, bo jak wiadomo, co pół roku dopisują ci inną sumę tych odsetek, ponieważ jest kapitalizacja odsetek, o czym możesz poczytać sobie tutaj. No to korzystam z tego wzoru. K zero to jest suma początkowa, jaką wpłacasz na konto. P to jest oprocentowanie tego konta, ale to oprocentowanie jest co pół roku. Więc cztery procent w skali roku oznacza, że po pół roku ci dopiszą tylko dwa procent. Po następnym pół roku znowu dwa procent. Czyli oprocentowanie konta to jest dwie setne po zamienie, zamienieniu na ułamek dziesiętny. N. N to jest ile razy ci te odsetki dopisują. Ponieważ trzymasz pieniądze na koncie przez pięć lat, a dopisują ci co pół roku, więc w sumie dopiszą ci dziesięć razy te odsetki. Te odsetki dwa procent. Dlatego N to jest dziesięć. Jak już wiesz, ile każda litera wynosi, no to wstawiasz i liczysz. To na kalkulator, na kalkulatorze najlepiej policzyć. Razy osiem tysięcy i wychodzi ci suma, jaką masz na koncie po tych pięciu latach i piszesz odpowiedź.